Wszystkie moduły, jakie będziemy dzisiaj używać, będą słabo wypchane lub niewypchane. To już zależy od Was. Na początku bierzemy fioletowy i na niego nakładamy dwa również fioletowe w ten oto sposób. Tutaj mają zostać wolne kieszonki. W kolejnym piętrze nakładamy na samych brzegach znowu tak z wolnymi kieszonkami tutaj fioletowe. Tutaj też musi być wolna kieszonka i w środku normalnie dokładamy jeden fioletowy. W ten oto sposób. W kolejnym piętrze tutaj nie może już zostać żadnej wolnej kieszonki i musimy w tą prawą kieszonkę włożyć to skrzydełko zewnętrzne. Tutaj ta kieszonka pozostaje pusta. W tym piętrze będą same białe. Tutaj uzupełniamy normalnie, a w tym oto miejscu znowu w zewnętrzną kieszonkę, tak żeby tutaj nic nie zostało. Dodajemy jeszcze jedno takie samo piętro. Tutaj w żadnym z następnych pięter nie może zostać żadna wolna kieszonka. Tak to ma wyglądać. Teraz dodamy jeszcze dwa takie piętra żółte. Tak to ma wyglądać. Po dwóch piętrach żółtych musimy dodać dwa piętra białe, cały czas rozszerzając tutaj i nie zostawiając żadnej wolnej kieszonki. Tak to ma wyglądać. Teraz będziemy używać fioletowych. Na samych brzegach będziemy musieli dodać znowu jeden rozszerzający, z tym, że najpierw na niego nałożymy w ten oto sposób 6 dodatkowych modułów. Czyli łącznie tutaj mamy 7 fioletowych modułów. Taki element mocno dociskamy i umieszczamy w rozszerzającym piętrze, o tutaj. Tutaj normalnie budujemy zwyczajne piętro. Tak to ma wyglądać. Został nam tutaj jeszcze jedno skrzydełko białe. Tutaj również robimy to samo, nakładając 7 modułów na siebie.
W ten sposób dociskamy i umieszczamy tak, żeby tutaj nie została żadna wolna kieszonka z brzegu. W ten oto sposób. Teraz musimy dołożyć jeszcze dodatkowe piętro fioletowych. Tutaj ten brzegowy zostawiamy wolny. Tak to ma wyglądać. W kolejnym piętrze będziemy potrzebowali białych. Na początek wybieramy środek całej rybki i układamy tutaj dwa białe obok siebie. Następnie nakładamy jeszcze po jednym białym na te białe, tak jak tutaj widzimy. Na samym środku umieszczamy jeden żółty w ten sposób, a teraz zajmiemy się brzegami. Żeby zrobić tutaj brzeg, musimy nakładać tak, żeby nie zostało żadnej wolnej kieszonki z tej strony, a jedna wolna kieszonka tutaj w środku. W ten sposób musimy nałożyć 6 żółtych modułów na siebie. Tak jak tutaj. Dociskamy i możemy umieścić w tym oto miejscu, również nie zostawiając żadnej wolnego skrzydełka ani wolnej kieszonki tutaj z tej strony. Troszeczkę odchylamy w ten oto sposób. Z drugiej strony musimy zrobić tak samo, tylko w odbiciu lustrzanym, czyli teraz na tym skrzydełku będziemy umieszczać poszczególne 6 modułów, tak żeby tutaj nie została żadna wolna kieszonka. Tak to ma wyglądać. Umieszczamy w tym oto miejscu. Rozciągamy. Teraz tutaj możemy dołożyć jeszcze jedno piętro fioletowe. Czyli będą to dwa fioletowe z tej strony i tutaj dwa fioletowe w ten sposób. Rozciągamy tutaj te elementy, te dociskamy i całą rybkę wyginamy i rozciągamy. Ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, jest doklejenie oczka. Umieszczamy je w tym oto miejscu. Tak to ma wyglądać. Nasza rybka jest już gotowa.